Siemanko, dzisiaj mam trzy pakunki do otwarcia, w tym jeden, ten na dole, kurde, normalnie <laughs> aż się nie mogę doczekać, jak to otworzyć w ogóle, o Jezu, za te pieniądze, no zobaczycie, no. Dobra, najpierw pokażę, co dostałem gdzieś wcześniej, zapomniałem jeszcze właśnie <laughs> takich, no, pierdół pokazać, typu złota kolekcja Titan Questa, jak to woli. Następnie Heroes of Might and Magic, złota kolekcja. Bardzo fajne wydanie, wypasione. W tym jednym pudełku jest tak nawalone, że aż się ledwo zamyka. <clears throat> Następnie dość rzadka wersja ze złotej kolekcji, czyli Total Wary. W sumie chyba wszystkie części, tak, no oprócz tych nowych oczywiście, nie? Tak nawiasem, jeśli ktoś ma jakieś złote kolekcje, także to może do mnie pisać, może odkupię jakąś, najlepiej zafoliowaną, nie? Jeszcze mam Empire Total War edycji specjalnej w big boxie takim dużym. No tu mamy zawartość. Dalej Biedronka Edition Fallout w big boxie. Fallout dwójeczka. I Morrowind. No i teraz zabieramy się za te pudełka. O. Aha, tu mam nóż mój cudowny. Najpierw za te biedniejsze paczki się zabierzemy. No tutaj takie uzupełnienie tych złotych kolekcji. Supreme Commander. Spellforce 2. Troszkę obity, ale dobra. Co to za jakieś cuda mi tu nadodawali? <laughs> Nawet nie widziałem. The Guild 2.
Bo w sumie o to mi chodziło, dałem za te 3 120 zł z wysyłką w cenie. A tu widzę, że jeszcze, no nawet paragon jest, żeby nie było. No to widzę, że jakieś gratisy dostałem. To to jest. Z gry wyzwanie ma zmiłuj. Chrystusie Panie. Do Energika wyślę. <laughs> To co to? Wow, co za nowość. MotoGP 08. No i no to już coś lepszego, ale też cudów nie ma. Los zagubieni. Ja nie wiem. Co za gość tak zbezcześcił CD Action. Jo. No to kurde, podpadnie. Dobra, następna paka. Za tą też dałem 120. Z tym, że chodziło mi w sumie o jedną grę. W sumie to kolekcjonerkę, a reszta to mnie jakoś tam nie interesowała, dopóki nie kupiłem właśnie tej kolektorki w drugiej paczce. Więc mi się coś przyda. Kupę papieru. Oj, mamy. Tak, jestem silny. Yeah. O to mi chodziło. Gothic 3 kolekcjonerka. Niekompletna niestety, nie ma mapy i wisiorka. Ale to już skołowałem. Także będę miał komplet. Dalej. Wiesław jedyneczka. Git. Saga Gothic. Takie są. Ostatni, ostatni. Wiesiek dwójka w edycji rozszerzonej. No i to tyle. W tym pudełku i danie główne. Gdzie tu mam papiery, żeby nie było. Wziąłem za pobraniem. Kwota pobrania 220 zł. Zapamiętajcie. No to oj, otwieram. Patrzcie, już się świeci.
Jakoś dziwnie to zapakował. O, i poczujcie na to. Pany za 220 zł. Kolektorka Wiedźmina, ale widzę, że nie ma obwoluty zewnętrznej. No nic, trzeba. O to chyba się załatwi. Widziałem, że były niekompletna, żeby nie było. Nie ma jedynie gry. Ale kurde, za 220. Ale to pany nie wszystko. O, miało nie być, a jest. Wiedźmin 2 gra. I pany do tego w tej cenie 220 zł kolektorka Wiedźmina 2. Miało być bez gry, ale widzę, że jest gra. Chyba że nie ma płytki albo klucza, ale to nic. 220 zł. Ale to nic. Bo jeszcze mamy kolektorkę Shoguna 2 Total War. No normalnie masakra. Za 220. <laughs> Takiej okazji to chyba nikt nie złapał. Jest tam coś jeszcze? O, panie, jeszcze w bąbelkach coś jest. <laughs> Jeszcze do tego Wiedźmin 3 z serca z kamienia. No ja pierdolę. Kurwa. <laughs> Karty. O Boże święty. Normalnie chyba mój najlepszy deal, jaki do tej pory zrobiłem. Nawet nie wiedziałem, że to ma dał, to widzę w gratisie. To wszystko? Chyba tak, same papiery zostały. No cóż, 220 zł i mamy kolektorkę Wiedźmina 3, Wiedźmina 2 i Shoguna 2. Czy w sumie sprzedawał Wiedźwieśki oba za 150 zł. Zapytałem, czy coś ma jeszcze. Miał jeszcze Shoguna. Zawołał, a 4 dychy. Kurwa, to bierę od razu, nie? <laughs> Jeszcze komplet, no oczywiście bez klucza, nie? Ale kurwa, o, dobra. Będzie tego, idę się tym cieszyć. Cześć. <laughs>